Siemanko, dziś nagram wam bogów i pokażę, jak rozpierdolić ten event. Wiadomo, wybieramy sobie jakiegoś boga, tu jest jakiś tam liker. Kurwa, bierzemy, jesteśmy zajebiści, bierzemy według ataku, LR-ki oczywiście, najlepsze karty, a nie jakieś tam ścierwa. Znajdujemy, kurde, dogodną kategorię typu, no nie wiem, co tam można sobie zażyczyć. O, zajebista. Zajebista kategoria. Damy Goku, kurwa. I gdzie jest ten kondon? Jest Goku kondon i... Boże, co tam było? Sibling, coś tam, nie? Cyk. W chuja lecą, dajmy tak. O! No i bierzemy oczywiście według ataku. To są ci zajebiści. Teraz mamy taką funkcję, po 2 latach się zmieniło. Klikamy to i nam da zajebistego lidera. No, Goku Family będą raczej. Dajemy, Asher jest dla słabych. Wiadomo, że kurwa, czekaj, ta 20 ma ataku? No atak oczywiście dajemy, bo nie jesteśmy słabi. Musimy wszystko rozpierdalać na hitka. Chuj wie, co tu na atak jest. Ta pizda? O, ty, ta Alice, o. Chuj, ta ma więcej. Dobra, bo nie znam. Tej nie będę marnował. Oczywiście sejwujemy i nie używamy niektórych itemków.
さあ、行きましょう。
No i przechodzimy do eventu. Tu jakiś kurwa dziewięcioogoniasty z Naruto się nam trafił. No nic, będziemy napierdalać go. Kyuubi. No to tak. Oczywiście nie możemy atakować, stać tym Goku, bo jest agility, to dajemy tego. A chuj, dajemy tak. Tych kondonów. Tego kondoniarza. No i tego. I zobaczymy, jak to przejść można fajnie. Ile... Od razu super atak, coś co lubię. Napierdalanka. 600 tysięcy, koniec eventu. Dziękuję, tak się w to gra. Zajebisty event. Nawet kurwa nie miałem szansy obrony. Jebać was do dupy, Bandaje. I najlepsze co kurwa Bandai doda w ogóle w tej grze to to. Bierzecie menu i sobie wallpaper, sobie możecie coś wybrać, kurwa. Bierzemy tapetkę i chuj, zawsze marzyłem o tym, żeby do KS zmienić tapetkę, bo kurwa nie mam co robić, nie? A druga rzecz to special sticker, kurwa. Sticker, kurwa, z niemieckiego.
Kurwa, jest ktoś bez stickera jebanego. O, patrzcie na to, on nie ma stickera, nie? No chuj, zwykły Broly, nie? A patrzcie teraz, kurwa, co się stanie. Patrzcie. Ty, on też kurwa nie ma. Ja jebie, nie tego kliknąłem, sorry. O. Ten kurwa go dobrze wygląda. O, patrzcie. Co to kurwa jest? Ten sticker dodaje mu chuj wie co i co? Szkoda, że to kurwa płatne jeszcze nie jest. Chyba że są nawet, a nie wiem, te stickery jebane. Co za kurwa bąki z tych bandajców. No zajebiste, zajebiste jest. Patrzcie. Zajebisty sticker. No. Ja jebie. Prawie nic się nie dzieje. To jest kurwa potęga. Elo.